Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek serii Medieval Dynasty. Nadal zima, w sumie ostatni dzień zimy, tak? Dokładnie, ostatni dzień zimy. Jeszcze bałwan tutaj funkcjonuje. Już się przyzwyczaiłem, że jak tutaj biegam sobie po osadzie, to czasami słyszę właśnie jak mały Leopold, tak, Leopold się śmieje. Zresztą tutaj tych dźwięków w tej osadzie jest coraz więcej. Między innymi właśnie jak dziecko tam się śmieje, czasami matka jak go piastuje, albo tam śpiewa kołysanki, mruczy takie kołysanki, czasami to słychać. No i świnie tutaj czasami się kłócą, kwiczą i tak dalej. Jeżeli chodzi o świnie, no to ja przyjąłem obowiązki tutaj od matki. No i generalnie no, nie jest tutaj duży problem. Posprzątać raz na dzień od świń. One nie aż tak dużo jedzą, chyba 10% na dzień. Tak więc tutaj spokojnie, spokojnie sobie to ogarnę, ale trzeba będzie więcej ludzi zatrudnić, to prawda. No i jeżeli chodzi o kury, kogut też czasami pieje, tylko jakoś teraz taki spokojny. Zresztą teraz właśnie ta wioska się zrobiła bardzo cicha. Może dlatego, że wszyscy poszli do pracy. No i w dzisiejszym odcinku co chciałem zrobić? Chciałbym zrobić niespodziankę Nawoi. Dlaczego? Już tłumaczę, o co chodzi. W poprzednim odcinku troszeczkę słabo mi z tym romansem poszło. No i dzień później, który tutaj nie był na YouTubie, na odcinkach nie będzie, też tak sobie poszło mi, szczerze mówiąc, ale generalnie jakoś tam te 5% do przodu idzie dzień na dzień, mozolnie, dobra, spoko. Ale generalnie zauważyłem jedną rzecz, że zobaczcie, poziom nastroju Nawoi jest tak naprawdę najniższy w całej miejscowości, tak? W całej tej osadzie. Zobaczcie, niektórzy mają naprawdę wysoki ten poziom, chociażby Godzimira, no to jest ta matka i na przykład Tybalt, no to jest ojciec, tak? Tego Leopolda, ale to raczej łączyłbym z tym, w jakich oni warunkach mieszkają, ponieważ zarówno Tybalt, jak i Godzimira, ta para mieszka w tym kamiennym domu. Czyli takim, no, podobnym standardzie jak mój dom, tylko że jest to trochę mniejszy i nieocieplony jeszcze dom, tak? Ale jest naprawdę bardzo dobry ten dom i rzeczywiście, zobaczcie, ich nastrój jest o wiele, wiele lepszy niż chociażby nastrój Nawoi, czy też Fryderyka i gdzieś tutaj jeszcze jest, o, i na przykład Modli Boga. Ta para znowu mieszka w bardzo podobnych warunkach jak Nawoja, w też takim kurniku, tylko jedna ściana jest trochę ocieplona, bo z belek jest zrobiona i tyle. Tak więc z racji tego, że ten poziom nastroju, tak z tego co wyczytałem w waszych komentarzach, ten poziom nastroju ma wpływ na te wszystkie parametry, jak po prostu dana osoba pracuje, jak szybko się rozwija, no to oczywiście chcę, żeby Nawoja się szybko rozwijała, mimo tego, że tutaj jej parametry są naprawdę rewelacyjne moim zdaniem, niemniej jednak zawsze mogą być lepsze. Tak więc trzeba jej troszeczkę w tym pomóc i dzisiaj mam taki pomysł, aby w momencie, kiedy ona pracuje, to przyjść tutaj i przebudować jej dom. W tym sensie, żeby wymienić dach, no i generalnie, żeby podwyższyć standard. Tak więc taki jest mój niecny plan. Jak ona wróci z pracy, to już będzie tutaj całkowicie inny dom. O, jeszcze śnieg zaczyna padać, no to z tym będzie troszeczkę trudniej do ogarnięcia. Tak więc lecimy sobie, tylko tak, muszę ogarnąć sobie młotek. Młotek powinienem mieć brązowy. Już zaczynam używać tych takich bardziej wypasionych sprzętów, nie? Dobra. I lecimy sobie najpierw, rozbierzemy... Usuniemy? Nie, zniszczymy w ogóle cały dach. Bo tutaj dach jest, umówmy się, no najbiedniejsza wersja. Taka ze strzechy, to w ogóle jest skandal. W momencie, kiedy zacząłem rozbierać ten dom, ten dach, zobaczcie, że w tym momencie Nawoja w ogóle jak gdyby nie ma przypisanego żadnego budynku. To i w ogóle jest ciężka sytuacja. Dobra, ale my sobie zrobimy coś takiego, że zaczniemy tutaj budować. I od razu ten dach to znaczy taki najbardziej wypasiony, tak? Najlepsza opcja. Tylko że to będzie mnie jednak tutaj troszeczkę kosztowało, ale w nocy, zobaczcie, już materiał budowlany sobie tutaj przyniosłem w sekrecie, żeby później szybciej to zrobić, bo rzeczywiście tutaj bardzo dużo pójdzie desek. Tak, desek pójdzie. Na sam dach pójdzie bardzo dużo desek. Zobaczcie, ile tutaj potrzeba. 13? Dobra, czy to już nie? Jeszcze, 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 jeszcze brakuje jedno. Dobra, i tak to wygląda. Teraz druga część. To jeżeli chodzi o te deski, to jest istotne. Też zacząłem już takich lepszych narzędzi używać z racji tego, że jak gdyby sobie chowałem te narzędzia, bo myślałem, tu jest coś takiego, że jest jak gdyby taka ekipa budowlana, budynek ekipy budowlanej i ja myślałem, że w przyszłości będzie taka sytuacja, że po prostu ja będę sobie tutaj, nie wiem, projektował jakieś budynki. O, ej, co ja tutaj zrobiłem? Nie, zmodyfikuj. Taki dach chcę. A nie, bo ja z powrotem zacząłem budować taki, wiecie, zwykły. Aha, bo mi się deski skończyły, dobra. Dobra, bierzemy deski. Jaki obciążony, ledwie co chodzę. Ale dobra, skończę ten wątek, bo tu jest taki budynek. Nie wiem, jak się już to nazywa dokładnie, ale generalnie po nazwie tego budynku wnioskowałem, że tam będą w tym budynku pracowali ludzie, budowlańcy powiedzmy, tak na ogólnie rzecz ujmując, którzy, mi się wydawało, że oni będą po prostu budować te wszystkie budynki, które ja tutaj zaprojektuję. Okazuje się, a przynajmniej tak w komentarzu sobie wyczytałem, że to nie o to chodzi. Po prostu To będą budowlańcy, którzy ewentualnie będą naprawiali tylko i wyłącznie te budynki. No bo wiecie, jeżeli stawiam jakieś tam słabej jakości budynki, to one się mogą zepsuć. W tym sensie, że tam najczęściej dach, coś tam, a zwłaszcza takie budynki takie no słabawe, w tym sensie, że no, tak jak na przykład ten budynek, no to one bardzo łatwo mogą ulec uszkodzeniu. No i właśnie ta ekipa budowlana, ona generalnie automatycznie naprawiałaby takie rzeczy, ale nie budowałaby mnie, nie budowałaby za mnie. Dlatego tym budowaniem musimy się sami zająć. Dobra, czyli dach elegancko wygląda. I teraz tak, ja postanowiłem, że zrobię to tak. Nie będę tego domu całkowicie, jak gdyby zamienię go w kamienny, tylko zrobimy sobie taki patchwork. Znaczy część ścian będzie kamienna, a część ścian będą belki. I tutaj z tyłu będą... A, tutaj też ta ściana zrobimy sobie kamienną. Tutaj będą belki, belki, belki. Natomiast tą ścianę zostawimy z takiej polepy, jaka jest. No i tutaj u góry to samo, poddasze. Dobra, czyli to tyle, jeżeli chodzi o to. No i teraz sobie lecimy i ustawimy tutaj od razu. Tylko tak, tu będzie pełna ściana z kamienia. Dobra, tutaj też sobie na razie ustawiamy. Tu będzie wejście też kamienne. Jedną kłodę, dobra. Tutaj z oknem, ale też kamień. Dobra, teraz trzeba będzie wziąć chyba te kamienie. Ole, tutaj jestem ciężki teraz. Czego jestem taki ciężki? A, już wiem. Bo jak rozbierałem te budynki, to ja też zebrałem te wszystkie rzeczy, które są tam, nie? Czyli tam, no, te patyki i tak dalej. Ale teraz jestem ciężki tutaj. Dobra, to trzeba wyrzucić. Zresztą wiecie co? Ja już jestem głodny i muszę pójść i coś zjeść. Czyli tak, co ja tutaj mam? Co mi tutaj niepotrzebne? Dobra, na razie wyrzucimy te kamienie, ponieważ one mi tu będą potrzebne, ale niepotrzebnie. Kłody też wyrzucimy. Teraz tutaj. Natomiast patyki, słomę to możemy sobie jeszcze zostawić. Deski też mi będą tu potrzebne, ale na razie chyba też mogę je sobie wyrzucić. O, zaprawa mam. A, już wiem dlaczego zaprawę, bo rozebrałem... Aha, no jak rozbierałem te ściany, to tak, no dobra. W każdym razie idę na lunch, powiedzmy. Jeżeli chodzi o jedzenie, to tutaj jest dosyć duży wybór. Zobaczcie, ile już tego jedzenia jest. Zupy jakieś, to wszystko chyba pójdzie na handel, tak mi się wydaje. Tak więc suszone mięso cały czas tutaj jemy, ponieważ z tego chyba za bardzo nie da się zrobić jakiegoś jedzenia, szczerze mówiąc, dlatego Ja tutaj konsumuję, znaczy z pieczonego mięsa można robić jakieś ciekawe rzeczy, natomiast z suszonego chyba nic się nie gotuje. To jest gotowe do jedzenia tylko. Nie wiem, a przynajmniej na takim poziomie, jakim ja jestem teraz. Dobra. Teraz wracając sobie, jeszcze wskoczę i wiecie co? Wezmę sobie wapień. Ile mam tutaj? Spokojnie, mogę jeszcze dosyć dużo sobie dorzucić, ale wezmę sobie wapień. I nie wiem, czy... Dobra, wapień. Wapień? Dobrze mówię? Żeby to ocieplić ewentualnie później ściany. O, to już dużo jest. Nie wiem, jak tutaj dużo będę potrzebował. To i jeszcze kłody weźmiemy. Bo będę potrzebował kłód. Gdzie one są? Tutaj. I tu jeszcze sobie dorzucimy. O, tu za dużo już kilogramów. Fajnie by było jakiś coś do transportu był. 74. Patyki powyrzucam, bo mi niepotrzebne są. No ale to i tak mi nie załatwi za dużo. Jak będę szedł powoli? Nie, to jakoś dojdzie się powoli. Tutaj cały czas mówię, <laughs> że tutaj ogrodzę te świnie. No ale nie uciekają świnie. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. No jest fajnie. Fajnie, gdyby było jeszcze słychać, jak ludzie tutaj między sobą dyskutują. Tak jak na przykład w Wiedźminie jest. Ale to by była jazda. No wtedy to by było naprawdę fajnie. Dobra, czyli teraz tak. O, to od razu sobie przejdziemy tutaj, bo mam belki. To sobie te ściany, o, zrobimy na takie. Skłód od razu. Pyk. I w sumie wiecie co? Ja się muszę pośpieszyć, żeby to zrobić szybko w miarę, ponieważ teraz w tym momencie... Co jest? A, dobra. W tym momencie jest tego typu sytuacja, że Nawoja nie jest przypisana do żadnego budynku. I w tym momencie jej parametry lecą bardzo mocno w dół. Tak więc ja muszę szybko wybudować przynajmniej ściany i ją przypisać z powrotem do tego budynku, bo ona może po prostu sobie zrezygnować i pójść sobie z tej osady, nie? Tak więc nie chciałbym czegoś takiego. Wtedy byście mieli używanie w komentarzach. Antonowi dziewczyna uciekła <laughs> z osady. Ja to by było dopiero jazda, nie? Tak nie <laughs> może być. Czekajcie, ja to... Tak więc tutaj szybko jeszcze sobie to zrobię. Dobra. Bo tak może być, tak się może zdarzyć. Ja sobie szybko te kamienie wezmę. O ja cię kręcę, nie wiem, czy tam dojdę. Tak powoli teraz jestem przeładowany mocno. Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra, tutaj wyjdziemy. Tam już jest zrobione. I teraz tak. Najważniejsze jest, żeby po prostu to już wybudować.
Żeby tylko wybudować to, a później ja jeszcze tutaj ocieplę i mało tego, jeszcze zrobimy upiększenia, które mają wpływ na to, jak jesteśmy tutaj postrzegani, tak? Dobra, co ja tutaj tak ważę dużo? To sobie jeszcze musimy to powyrzucać. Chyba już teraz kamieni nie będę potrzebował. Dobra, pyk. Więc wyrzucimy na razie. Dobrze, i kłody weźmiemy, bo chyba kłody teraz będziemy potrzebli. A więc tak, pyk. Dobra, dobra, jest zrobione. I teraz szybciutko lecimy sprawdzić, jakie ona ma parametry. Czy ona już naprawdę, zobaczcie, minus 10. W sumie mogłem ją przypisać do jednego domu, który tutaj mam, taki dodatkowy, ale no dobra, nieważne. Z powrotem przypisujemy ją do tego domu. Właśnie, to nie jest ten... O, widzicie, ten dom to jest tam koło kuźni. A teraz, dobra, do tego domu. Akceptuj. No i za chwilę, mam nadzieję, te parametry polecą do góry. Bo jak nie, to będzie trochę słabawo. <laughs> Jak nie, to będzie słabawo. Dobra, teraz, wiecie co? Jeżeli ten budynek już jest, to ja zaczynam dodawać ocieplenia. Czyli tak, tutaj wapień leci, żeby to po prostu ładnie jeszcze wyglądało. Więc tutaj wapień. Zobaczcie, tutaj elegancko też. Z przodu. Znaczy, ja teraz poprawiam ten budynek, no w kontekście dlatego, że tutaj mieszka Nawoja, tak? Ale w przyszłości ktoś tu inny się wprowadzi. Tak mi się wydaje. Kurczę, tutaj już nie mam. Tak więc weźmiemy sobie... Właśnie w sumie tak, tutaj można też. Zaprawę mam, dobra. Tak więc w przyszłości ktoś się tutaj będzie wprowadzał i wprowadzi się inny, a chodzi o to, żeby po prostu ta osada była bardzo efektywna. W tym sensie, żeby po prostu osadnicy byli zadowoleni. Tak więc jak ja zrozumiałem, że i tak będę musiał to wszystko budować, to więc od razu buduj to, Anton, ale tak wiecie, konkretnie. Czyli tak, tutaj jeszcze będę musiał skoczyć po ten wapień. Ale zanim to pójdę, to od razu jeszcze tak. Okiennice. Tu zaczynamy już teraz upgrade'ować. Już tak poważnie. Czyli tak, nie wiem jak to... Aha, bo to jestem teraz w trybie... Dobra, o tak. Dekoruj. I właśnie to. Tylko że tak, muszę kupić ten schemat. Jak kupię ten schemat, to i u siebie zrobię, u innych również. To są deski i kłody, tak więc w sumie fajnie. Czyli jeszcze desek będę tutaj potrzebował, tak więc muszę kupić jeden ten schemat. I teraz tutaj będę potrzebował deski, tak, żeby wstawić te... Dobra, tu mam. Kurczę, po deski. Ale i tak będę musiał po wapień uderzyć, tak więc spokojnie. Jeszcze raz. I teraz to. Nie no, elegancko. Ale jak to się robi?
Nie no, spokój. No bo jak wróci z roboty, to <laughs> się zdziwi mocno, co nie? Dobra. I teraz tak, tutaj też chciałbym to zrobić, ale tutaj... Aha! Czaję bazę. Tutaj są jakieś zasłonki. Okej, tego to jest za drogie na razie. To więc sobie to odpuścimy. Chociaż ja wiem. No dobra, trzeba to już wziąć. Tylko będę potrzebował lnianą tkaninę i lnianą nić. Dobra. Też takie coś zrobimy sobie. Tak więc to jest tutaj. Tylko co? Będę deski potrzebował, to muszę iść jeszcze po kamień. Dobra, tak więc spoko, i tak pójdziemy. I tutaj mówiliście coś o jakiś... Zobaczymy, co tutaj można jeszcze. Ewentualnie jakąś półkę postawić. Spoko. Świecznik nie. Tutaj półkę się da. I tutaj drewniana półka, taka mniejsza. A, dobra. To jak już się bawić, to już tak spokojnie. R. 250. Zresztą w poprzednim odcinku, poprzedniego dnia ja tutaj byłem i troszeczkę sobie zarobiłem, ponieważ posprzedawałem narzędzia. Generalnie chodziło o noże, bo na nożach, na miedzianych nożach też całkiem nieźle się zarabia. Autentycznie, na miedzianych nożach też jest dobry interes, powiem wam. Autentycznie. Dobra, teraz tak. Weźmiemy sobie jeszcze ten wapień, żeby tam, wiecie, ładnie to zrobić. Tylko nie wiem, tam dosyć dużo tego wapnia chyba potrzebuję. No dobra, jak zostanie, to go z powrotem weźmiemy, a resztę, co tu jeszcze mam do wyrzucenia? Ze słomy to się coś tam robi. Już nie pamiętam, coś pod dachem się robi. Dobra, spoko. I jeszcze teraz, resztę to tam dużo trzeba wziąć jednak desek. Gdzie są te deski? Zobaczcie, jak dużo już jest tych elementów. Tak więc 30 kilo desek. To chyba powiezło mnie trochę. To weźmiemy, wyrzucimy troszkę. O, 67 kilo. Ile to człowiek musi się nanosić tutaj? Ale zobaczcie, jak domek wygląda już ładniej. No ładnie wygląda, nie? Tutaj z tyłu, tak wiecie. A tam między... Nie widać, tylko że jeszcze tutaj. Właśnie, ocieplimy. Trzeba się śpieszyć, bo zaraz Nawoja kończy pracę i wraca do domu. Więc pyk. Zresztą teraz można nawet śledzić. Czekajcie, zaraz zobaczymy, jak jej teraz... No idzie do góry. Jest minus 4, ale idzie do góry. Dobra, spoko. Ona jeszcze nie przyszła, może nawet nie wie, jak tutaj w domu jest. Tak więc zobaczymy. Dobra, wapień sobie tutaj zapodamy. Elegancko wygląda. Tutaj ściana. I teraz tak. Mam jedną okiennicę. Aha, to z zewnątrz trzeba chyba montować, tak? Dobrze myślę? Tak mi się wydaje. O!
Fajny domek, co nie? Też chcesz mieć taki? Nie, no też ci wam zrobię kiedyś. Tylko tak. Aha, bo to jestem teraz w trybie ocieplenia, więc to trzeba zmienić. I teraz tak, pyk. Montujemy. Pyk. O nie, teraz znowu nie mam. Kłody nie mam. Ja cię kręcę. Kłodę mam na zewnątrz. Ale tutaj się człowiek naskacze. Dobra. A teraz jestem na tyle ciężki, że nie podskoczę chyba. Nie, podskoczyłem. Ale już jestem, zobaczcie, aż ubrudzony jestem. No wiadomo, przy budowie to się człowiek upier. Jak zwykle, nie? Dobra. I teraz tak, pysznie, jest elegancko. Dobra. W sumie to nawet balię można postawić, żeby się wykąpać. Okazuje się. Dobra, a teraz tak. Tutaj dekorujemy. Pyk i postawimy sobie to. Fajnie to wygląda. I teraz tak, na ścianie, na suficie, goła ściana. Aha, bo tu są sloty, już czaję bazę, o co chodzi. Tutaj można najprostsze ze słomy robić takie rzeczy. Jakieś lampiony, ale tego i tak nie odpalimy. Tutaj jakieś stokrotki. O, to by było fajne, bo akurat by się wpisywało w to, tylko że dużo lnianej nici potrzebuję. Ale nie, na razie to takie rzeczy nie. Nie, no wiadomo, ten dom docelowo nie będzie tutaj ona mieszkała. Mam nadzieję. Tak więc... Gdzie to jest? Nie widzę. Czy ja coś dekoruję? Aha, zobacz, a już czaję bazę. Już czaję bazę, o co chodzi. Tutaj po prostu... O, właśnie. Tylko że tak, słomy mi brakuje, ale... Widzicie, o co chodzi. O, takie coś. O, wystarczy. No ale to jest niby jakoś tam... Niby to ładniej wygląda, tak? Czyli tutaj półeczka, tutaj ewentualnie musiałbym skoczyć po co? Po to, aby jeszcze mieć lnianą tkaninę i lnianą nić, ale to dosyć dużo, nie wiem, czy to jest sens, żeby tak... Nie wiem, czy aż tak dużo mam tego w tym warsztacie. Wiem, że coś mam tutaj i ona tutaj produkuje, tylko właśnie trzeba by lnianą tkaninę, wezmę wszystko i lnianą nić też. Tu jest nowa pracownica, zresztą widzicie, tam tych pracowników trzeba będzie ogarnąć, bo... No ale dobra, teraz śpieszę się po prostu. Nie mam, zarobiony jestem, później was ogarnę. Dobra, pyk. Dobra, i teraz tak. Tutaj pyk. I tutaj Pyk, elegancko. No i co tutaj jeszcze? Na ścianach, powiedzmy tutaj, zaraz zobaczymy, co na tych ścianach może być. Może mogą być jakieś... O, dobra, tutaj spoko. Tutaj jakieś bardziej zaawansowane. A tu już jest naprawdę na wypasie. Dobra, jest... Musimy odblokować to. Te pieniądze musimy tutaj wydać. Dobra, coś takiego. Jeszcze fajnie, jakby tutaj można jakieś książki. Nie, no bez przesady. <laughs> Książki. <laughs> No dobra, ale powiedzą mnie trochę. Oświetlenie. Tutaj jeszcze nic z tym nie zrobimy. Tutaj to bym musiał mieć te trofea. Mam w domu, tylko że z jelenia. Ale nie, nie będziemy tutaj wstawiali. Nie wiem, czy by się spodobało. A to płaskorzeźby? Tylko że tego nie jestem w stanie odblokować. Dobra, to już jest na dworze jakimś tam. U mnie będą tylko takie płaskorzeźby. A tu są jakieś wieszaki. Dobra, wieszaki można też odblokować. Też. I od razu sobie tutaj zrobimy. Pysznie. Tak to wygląda. Całkiem nieźle, co nie? Jeszcze żeby tutaj było oświetlenie, to by było naprawdę fajnie. No i ten dom. A ciekawe, czy te drzwi nie można zrobić coś z tymi drzwiami? Nie, nie. Mi się wydaje, że coś można z drzwiami zrobić, ale to chyba... Ale może z zewnątrz, bo to w zależności jak jest to. Czyli można coś tu zrobić? Prosty dom. Są drzwi. Widzę. Ale tutaj żelazna sztaba. Sztabka żelaza. O, wyszła. No i jak się tutaj prezentuje? <laughs> Nawet niech w długo poszła. Nawet nie zobaczyła. Nie, nie, poczekaj, trzeba ją ten. Czekaj, schowajmy w ogóle. Poromansować. Poczekaj, czekaj, czekaj, nie uciekaj. Bo mam taki fajny dom dla ciebie zrobiłem.
How can I help you?
4%, kurczę. Jakoś z tym nastrojem to tak nie za bardzo. Powiem wam. Nie wiem, czy tutaj wypadałoby wbić w romans. Przy takim nastroju. Ale dobra. Lecimy. Lecimy. Uwaga, uwaga. Powiem wam, że stresuję się mocno, jak tutaj trzeba. Dobra, naprawdę podziwiam twoją szczerość. Ona jest... Kurczę, no dobra. Z tym to na razie sobie poczekamy. Uwielbiam twoje włosy, mienią się jak poranna rosa w słońcu. Nie no, taki tekst kobiecie to zawsze chyba jest spoko, nie? To jest bardzo bezpieczne, tak mi się wydaje. Spoko, prawda? Lubię o nich myśleć, jak o idealnym fundamencie pod koronę. <laughs> Spryciara. Oj kurczę, no wiesz, może kiedyś jakimś tutaj księciem będę. A więc dobra, lecimy dalej. I teraz tak, jesteś bardzo wyrafinowana, podoba mi się to. Nie znoszę lenistwa u ludzi. Wiecie co? Chyba z dolnej półki będę wybierał <laughs> opcję.
Jaka jazda, dobra. Jesteś bardzo wyrafinowana. Uwaga, 37. Ale sukces! Ale sukces! Brać odpowiedni z dolnej półki. <laughs> To jest moja strategia. Uwaga. Miło mi to słyszeć. Jaka jazda. Próba nauki kogoś tutaj... Uwaga, próba nauki kogoś tutaj elegancji to jak rzucenie pereł przed wieprz. Przed wieprze, sorry, przed wieprze. Tak więc, dobra, uwaga. O no dobra, z dolnej półki twoja wysportowana sylwetka naprawdę robi wrażenie. Chyba to jest wyjątek od akurat w tym przypadku chyba nie działa, bo raz dostałem... Nie było to fajne. Tak pięknej sukni nie widziałem w całej dolinie. Kurczę. Powiem ci, ciężko mi powiedzieć, no bo ta suknia to... Lepiej wiecie co, z oczami, bo taką sukienkę tutaj mają inne też. Masz niespotykanie piękne oczy. Uwaga, 47. Yes! Yes! 5 punktów do... O, ale dzisiaj mi powiezło. Powiezło mi. Jak to mówią, oczy są zwierciadłem duszy. Widocznie muszę mieć także piękną duszę. Spoko, możesz mieć wszystko piękne. Aż pod warunkiem, że te procenty idą w górę, nie? Spoko. Dalej! Uwaga, dalej, dalej lecimy. Ale tutaj jest opcja. To, dobra, ta górna, z górnej półki to jeszcze nie teraz. <laughs> Brzmi to dość dziwnie, ale słyszałem, że namaczanie ubrań w moczu pomaga. Dobra, <laughs> to chyba niekoniecznie na takie tematy chciałbym z nią porozmawiać. Chyba to nie zadziała u niej. Czy chciałabyś kiedyś... Czy chciałabyś kiedyś... Co? Czy chciałabyś być, przepraszam. Ta czcionka taka dziwnie. Być kiedyś mniej rozumna? Nie, nie, nie. Dobra, takich eksperymentów to nie. Uwaga. Twój uśmiech rozgrzewa mnie z dolnej półki. Niewiele, ale zawsze do tego, do przodu. Niewiele, ale z dolnej półki jednak są. To działa po prostu. 55%. Oczywista oczywistość w końcu jest mój. Dobra, spoko. Dalej lecimy? Nie, no... Ale powiem wam, że jest dzisiaj naprawdę mnie powiedzą. 12%? 12% dzisiaj. No to dzisiaj jest mój dzień.
Goodbye.
Goodbye, dobra, spoko. Spoko. Dzisiaj powiem wam, że to jest mój dzień. Ona jeszcze nie przyszła do tego domu, szkoda, <laughs> kurczę. No ale nie, widzę, że tamte procenty lecą do góry. To jest spoko w takim układzie. Ale te kamienie mnie tutaj obciążają, nie, wyrzucimy je.
Tak więc mam nadzieję, że te parametry za chwilę polecą do góry, bo jak na razie tam jest 9%, ale już jest 10%, tak więc zobaczymy, jak ona w ogóle przyjdzie do tego domu wieczorem. Znaczy już jest ciemno, nie wiem w ogóle, gdzie ona poszła. Rzucę kamienie, wiecie co? Dobra, ja będę kończył ten odcinek, a ja mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę o łapkę w górę i zapraszam na kolejny odcinek z tej serii. Pozdrawiam, Anton. A ja idę ją, kurczę, przyfilować. Gdzie ona poszła?